Tak, wyrządzam krzywdę. Jestem człowiekiem, który, który krzywdzi. Kiedyś myślałem, że, że jest możliwe przejście przez życie tak, żeby nikomu, sobie nie wyrządzić żadnej krzywdy. Dzisiaj? Dzisiaj nie wiem, czy jest to możliwe. Jest też druga strona medalu. E, wiele razy zostałem skrzywdzony.
To jest trudne. Kiedy ktoś krzywdzi, mam ochotę się zemścić. Może mam ochotę oddać. Mam ochotę powiedzieć coś przykrego, bo są emocje. Są negatywne emocje.
Wydaje nam się, że apostołowie są idealni, bo dzisiaj już określamy ich świętymi. Ale jak spojrzymy na Ewangelię, nie zawsze tak było. Oni się też uczyli. Pewnego razu, jak mieli wejść do pewnego miasta samarytańskiego, idąc z Jezusem do Jerozolimy, nie zostali wpuszczeni. I wtedy co powiedzieli? Panie, spuść ogień na to miasto. On powiedział, idziemy dalej. Jest w nas coś takiego, że kiedy coś dzieje się nie po naszej myśli, to chcielibyśmy tym wszystkim odpłacić. Tym samym. Albo nawet jeszcze gorzej. A Jezus powiedział, idziemy dalej.
Chrystus w jednej z Ewangelii uczy mnie czegoś niesamowitego. Kiedy przyprowadzają do Niego niewiastę cudzołożną, która miała być ukamieniowana, zadaje im, zadają Chrystusowi pytanie: Mojżesz nam takie kazał kamieniować, a ty co powiesz, nauczycielu? Jezus pisze palcem po ziemi, a w końcu mówi: jeżeli ktoś z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień. I począwszy od najstarszych, oni odchodzą. Zostaje tylko ta kobieta i zostaje Jezus. On się podnosi, patrzy jej w oczy z miłością i pyta się: nikt ci nie potępił? Ona mówi: nie, Panie, ja ciebie też nie potępiam. Idź, ale od tej pory już nie grzesz. I to może dla nas takie światło, że ja też w życiu robiłem głupoty. Warto przy tym okazji zapytać siebie, ile razy ja ludzi skrzywdziłem, ile razy ja dowaliłem swojej mamie, tacie, siostrze, ile razy ja dowaliłem mojemu koledze, bo miałem takie widzimisię, ile razy ja ludzi wyśmiałem na ulicy, bo mieli może nie takie ubranie, może coś głupiego zrobili. Na ilu ja dzisiaj powiesiłem psy, te rzekome. A może warto spojrzeć głębiej, zobaczyć internet.
Dzisiaj to hejtowanie tak, tak straszne i pełne nienawiści. Czy ja w tym przypadkiem nie biorę udziału? Bo z jednej strony ja mogę przyjąć tą krzywdę, ale pytanie jest inne. Czy ja nie krzywdzę drugiego człowieka? Bo zobaczcie, że trudno jest nam, kiedy ktoś nas rani i krzywdzi i tego nie chcemy, bo to boli. Więc Jezus mówi taką prostą zasadę. Nie czyń bliźniemu, co tobie niemiłe.
Najbardziej oszałamiające jest to, kiedy otrzymujesz od kogoś pomoc. I to pomoc od kogoś, po kim byś się nie spodziewał. Od kogoś, kogo nie lubisz. Jest w Piśmie Świętym niesamowita opowieść o miłosiernym Samarytaninie. Oni nie lubili Samarytan. Traktowali ich gorzej y, niż psów, niż psy. Jezus mówi, że leży człowiek, który potrzebuje pomocy i przechodzą wielcy tamtego świata, którzy mówią o wielkich mądrościach, przechodzą, idą, patrzą, leży człowiek potrzebujący po- pomocy, ale idą dalej. Idzie kapłan, idzie lewita, spojrzał, zobaczył, poszedł dalej. Na końcu idzie miłosierny Samarytanin, ten, którego traktowali jak psa, gorzej. I on się zatrzymuje. On poświęca czas, poświęca kasę. On pomaga, doskonale wiedząc, że nic w zamian nie będzie. Nawet o tym w gazetach nie napiszą. Oszałamiające jest, kiedy otrzymujesz pomoc od kogoś, po kim w ogóle byś się nie spodziewał.
Świat dzisiaj jest światem, o którym mówimy, że ludzie, którzy są wokół siebie, ścigają się ze sobą. Jest tak zwany wyścig szczurów za wszelką cenę. Jak ktoś mi, tak ja jemu. I ciągle jeden wobec drugiego jesteśmy źli. Jakby powraca to starotestamentalne wezwanie oko za oko, ząb za ząb. Kiedy to zło się zatrzyma? Kiedy powiem dość? Kiedy w końcu stanę się człowiekiem miłosiernym, czyli cierpliwie znoszącym krzywdy? Nie jest łatwo powiedzieć, zatrzymuję się. Dlaczego? Bo nie mam Ducha Bożego, bo nie mam Ducha Chrystusa. Krzywdy cierpliwie znosić. Jezus to umiał.
W tym uczynku piątym krzywdy cierpliwie znosić porusza mnie to słowo o cierpliwości. Paweł napisał, że miłość jest cierpliwa. Miłość, której na imię Jezus Chrystus. Wiele razy go skrzywdziłem. Wiele razy. Skrzywdziłem Jezusa, który cierpliwie moje krzywdy znosi, żebym, żebym nie miał do Niego urazu, żebym się na Niego nie zablokował. Nie wiem, jak to jest.
Jestem przekonany, że każdy z nas w swoim sercu nosi coś, co bardzo mocno go rani, jakąś krzywdę ze swojego życia. W jakiś sposób to, że jestem księdzem, pozwoliło mi zrobić rachunek sumienia z tego, co było kiedyś. W tej chwili nawet powiem, że trudno mi jest sobie przypomnieć coś, co by mnie tak mocno trzymało, że mogę powiedzieć, że, że czegoś nie darowałem, że czegoś nie zniosłem, że mam w pamięci jakąś krzywdę. Czyli znaczy, że wszystko w jakiś sposób Pan Bóg uleczył. Ale może ciebie coś w środku męczy, z czym nie dajesz sobie rady. Krzywdy cierpliwie znosić. Może dzisiaj ktoś cię krzywdzi, może kiedyś ciebie ktoś krzywdził. Pozwól, aby nie tyle, że zapomnieć, ale żeby Chrystus to uleczył. Nie walcz, ale idź dalej, a Jezus będzie działał.
Dojrzałem do tego, że modlę się za osoby, które mnie skrzywdziły. I modlę się też za osoby, które skrzywdziłem, żeby nie miały urazu. Ale o tym, czym jest uraz, to w następnym odcinku o uczynku miłosiernym co do duszy.